Elo, elo! Witamy wszystkich bardzo cieplutko w naszej ulubionej grze przygodowej, czyli Mining Mechs!
Totalnie najlepsza gra przygodowa, super fabuła.
Tak, totalnie super gra przygodowa, gdzie robimy fantastyczne rzeczy, takie jak dostarczanie rzeczy do kopalni na przykład. O bogowie, jaka dobra zabawa, bardzo dużo dostarczyłem teraz. No, do kopalni.
Ja myślę, że wiele osób by się zgodziło, że to jest lepsza fabuła niż w Wiedźminie trzy.
Oj, byczku, zgadzam się.
Na pewno. Na pewno, na sto procent.
Zgadzam się totalnie. Fabuła tak dobra, że Wiedźmin trzy przy tym to naprawdę nic, Plaga. No.
Licha gierka po prostu. <laughs>
Totalnie, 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 totalnie się z tobą zgadzam, Plax. Uuu, dużo fajnych rzeczy tu jest, dobra.
Uuu, no rzeczywiście. Rzeczywiście dzieje się tutaj trochę. Trzeba tutaj zanurkować.
No, zobacz, ile tu rzeczy do wydobycia.
Pyk.
Ej, właśnie, fluor to w ogóle nasza misja jest. To ja zapominam o tym.
O. No to lepiej, żeś nie zapominał właściwie, wiesz.
No, już tutaj wydobywam fluorek.
No, przyda się.
Uuu, yeah.
Uuu. Ja tu znalazłem neon i argon. Sobie siedzą obok siebie. Też ich pokopię troszkę.
Ta, pokop, pokopuj ich.
One chyba są do budowy.
Pokaż im, gdzie raki zimują, Plaga.
Czemu tego argonu w ogóle nie dostaję? Już jestem pełny, co? Ja...
No, co ty sobie myślisz? Tak, to jest, kiedy się wydobywa tak dużo rzeczy.
Nie, ja muszę magazyn kupić. Magazyn nam się na pewno bardzo przyda.
Plaga. Ta, przyda nam się magazyn, ale generalnie każde ulepszenie nam się przyda.
Mhm.
Biznes to biznes. Dobra.
Tak jest. Dobra, cyk myk.
Dobra, poczekaj.
Ja sobie chyba kupię wartość sprzedaży. Ostatnią. Już mieć na maksa.
Dobra.
O, zrobione.
Ulepsz ten, zrobiłem, teraz ten. Dostarcz, dostarczaj, Plaga, najpierw rzeczy, jak możesz.
Tak, a, zapomniałem o tym, że ona misję ma osobne przecież.
No. No właśnie.
Ale jestem gamoń. Gamoń jestem. Ja się skupiłem na tej kopalniowaniu tam.
To to też, pamiętaj, że tu i tu musisz dostarczać, co nie?
Niepotrzebnie.
Tu i tu musisz dostarczać i jak dostarczysz to, to dopiero wtedy wiesz.
Mhm.
Lecisz dalej.
A ziemię wyrzucić.
Kopalnię musimy mieć, Plaga, to jest bardzo ważne.
Kopalnia, ważna sprawa. Ziutek, zabieraj całą ziemię, nie po troszku tylko wyciągasz. Co ty się opierdzielasz? O, no i tacy, można lecieć w kopalnię znowu. Myk, myk, pyk, pyk.
Myk, myk. Dobra, ja sobie zobaczę, czy coś mogę, ale chyba nie stać mnie.
Dobra, w dół. Pyk.
Dobra.
Dasz radę, balacik, dasz radę.
Dam radę. Już do ciebie pędzę, Plax. Rąb te różne rzeczy. Pamiętaj, dostarczaj najpierw, a dopiero potem sprzedawaj, bo to wiesz, musimy ruszyć to do przodu, co nie?
Tak jest, trzeba kopalnię założyć, niech się kopie.
Ta, niech kopalnia kopie. Wiesz, jak głosi i takie znane przysłowie, lepiej wolno, e, niż żeby w ogóle nie kopało.
<laughs> Tak, właśnie to mówi przysłowie stare, górnickie.
No. Słynne przysłowie, wolno, lepiej wolno i średnio niż wcale. I w ogóle, no.
Tak jest, to bardzo rozbudowane przysłowie jest.
Słynne, słynne przysłowie budowniczych.
Dobra, gdzie ta kopalnia? Poka, poka. Sianko, kopalnia, deliver all. osiemdziesiąt pięć procent już mamy na kopalni, więc jest nieźle.
Nice, dobrze.
Strasznie tu jest bałagan. Tych platform jest y, dużo, no. Dobra, cyk, deliver all. A, ona nie. Silver i fluorine. O kurczę. To jest bardzo problematyczne teraz, żeby się wkopać. Chociaż może tu? Ona bardzo wymaga takich dobrych rzeczy, no.
Co ci się nie podoba, Plaga?
No, drożyzna jest, drożyzna.
A to, że jest drożyzna, to wiemy, no bo takie, takie kopalniane czasy są. Już nie jest tanio, teraz jest tylko i wyłącznie drogo, Plaga.
Właśnie.
Więc y, zaciskaj portki i kop, Plaga, kop!
No. <laughs> Kopu, kopu cały czas jest. Idę do tej typiary, co robi ulepszenia. Zadanie może jej dam.
Coś tam jej dostarczyłem.
Proszę, trzymaj. O, nic nie wzięła.
Poczekaj, bo gdzie, gdzie są te kopalnie? Tutaj na dole w sumie?
Oj, oj, oj.
X, nie, to... Ja zobaczę tą kopalnię, jak tam wygląda sytuacja.
O cóż.
A nie mogę tego dostarczyć, bo tego akurat nie potrzebuję.
No trochę...
A to, poczekaj, zbuduj. One potrzebują te niemetale potrzebuję, a nie metale to są tlen na przykład.
No.
No, to tlen trzeba dostarczyć, no. Tlen trzeba dostarczyć do kopalni i tego drugiego.
O panie.
Więc jakbyś miał tlen, to wiesz co robić.
<laughs> Tak, wiem, wiem, będę go kopał.
Kop tlen! No, kopuj tlen, Plaga!
Będę go kopał.
To jest bardzo ważne, żeby tlen wytegować.
Tlen to jest ten fioletowy tak jakby?
Nie, to są takie roślinkowe bardziej chyba.
Ale fioletowe, roślinkowe.
Chyba tak.
Chyba. No mi się wydaje, że go właśnie widzę. O, i kolejną baterię znalazłem znowu. W sensie ten kryształ bateryjny.
O.
Tak, i znalazłem tlen i obok niego jest kryształ bateryjny znowu. Bateryjkowy, odlotowy. A tlenu to mam tak odpierona, że już mam y, tego boosta combo dwadzieścia procent.
O, no i kozak, Plaga.
Gościu. No, strasznie dużo. Ło, panie. Kto to panu tak rozkopał? trzydzieści procent boosta. Już nie mogę kopać niestety. Ale bateryjka odblokowana. Jak coś. Tylko nie wiem w sumie, co mam z nią zrobić, bo nie ma żadnego kliknięcia.
Tak? A co to jest za bateryjka?
No ten kryształ taki do zrobienia elektrowni. Znalazłem drugi.
O.
Niżej.
Dobra. E, kryształku, kryształku, powiedz mi, zbuduj się. Jej, zbudowałem baterię tą na dole. Teraz kopalnię trzeba.
Tak, udało się? No i pięknie.
A kopalnia? Co potrzebuje?
No i pięknie, Plaga.
Też, kopalnię też zbudowałem. Gościu.
Mamy to!
To jest to właśnie.
Kopalnia jest nasza! Uhu!
Turbocacy, gościu.
Dobra, nie mam tyle, nie mam tego. No i to się, to się szanuje, Plaga, tak to powinno wyglądać właśnie.
Dobra. Dokładnie, dokładnie. Teraz trochę pieniędzy sobie zarobię. Również się przydadzą. Ja oddam to. O, nitro mi się pokończyło.
Dobra. Ja zobaczę teraz, jestem na górze.
O, neony znalazłem. Będą do zadania akurat.
Ta, neonki. Dobra, tlenu nadal potrzebujemy jak coś, nadal potrzebujemy, zarządzaj kopalnią, dobra.
Może nawet.
Co może, co może druga, ten, zobaczmy.
Hmm.
Gazy szlachetne może, nie metale, neony może, argony. Zobaczmy.
Coś dobrego niech kopie i tyle, nie?
Tlen. No właśnie, pa, zastanawiam się.
Wiesz jak jest.
Poczekaj, ja, ja sobie zobaczę, co jest. To jest drogocenne.
Ło.
Chyba tlen. Nie, poczekaj, jak argon jest bardzo cenny. To czekaj, zobaczę, czy on może, czy może argon wydobywać.
Got anything to deliver?
Argon. Może chyba. Chyba może argon.
Niech robi.
Nie, argon strasznie wolno wydobywa. A zobaczę tlen. A tlen szybko wydobywa.
No i droższy tym będzie więcej, nie?
Tak, ale tlen szybko wydobywa, a tlen jest nawet drogi.
You've got this.
To niech tlen wydobywa.
Dobra, dobra. Hmm. Kupię sobie narzędzi w sumie. A co mi tam? Bombki, proszę wszystkie i nitro wszystkie. Ale mam nitrosów.
Uuu, ktoś tu chyba jest. Ktoś tu chyba zaszalał z wydatkami.
Cały hajs wydałem na y, itemzy.
No.
To teraz to będę robił pieniądze.
Dobra, jedno jest pewnie. Zbierzemy trochę neonu Plax i będziemy milionerami. Taka prawda.
To prawda. A ja znalazłem neon, więc już go kopię.
How are things going?
Wielki sukces.
Good luck out there.
Bardzo dobrze.
Y, dobra, to, to. I pyk. No i cacy. Y, teraz to.
Kop ten neon, Plaga! Kop ten neon!
Kopię, kopię.
Dobra, ja lecę w dół.
Mam szesnaście neonków. Jest git. Teraz trochę pieniędzy poproszę.
A tu jest, widzę, że dużo głębiej jest ogólnie. O kurde, ile tutaj jest tych tlenu, żeś znalazł.
Ja. No.
No.
Kopię go i tu znalazłem tą drugą bateryjkę, widzisz? Jest tutaj.
No, jest druga, czyli może gdzieś tu być kopalnia.
Ja już się zapchałem, to kopaj tam śmiało. A jestem pełny.
Dobra, tu coś widzę, tu coś widzę. Dobra, widzę dużo tego neonu, no to...
Ej, już tylko jednego neonu nam brakuje do tej babki. Także jak go skopiesz, to będzie git. Będzie kupa pieniędzy. Naprawdę. Tu, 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 tu.
No, znalazłem trochę tego neonu, więc jest dobrze.
Trochę neonu znalazłem, Plaga.
Hmm. A to stormy będą, będzie nas zamrażać, ale nie ma jeszcze stormów. Ja tu czytam po ulepszenie.
Może jeszcze nie, bo jeszcze fabularnie pewnie musimy na odpowiedni, na wiesz, na odpowiednią ten poziom się dostać pewnie.
Ta. No, chyba ta, chyba ta. Chyba ta. Dobra, gościu, a ty nie miałeś ulepszeń dla mnie jakiś? O, to mam zaległe. I to. Dobrze. Wszystko ulepszyłem. Teraz jestem giga kozak.
Proszę ci.
Progress?
Ej, ja nie zainstalowałem, tylko kupiłem, ale jestem nie za mądry.
My.
Got anything to deliver?
Kolejne zadanie. Yy, widzisz, co trzeba dostarczyć wojowniku. Znowu neon chyba.
Hmm.
Dobra, dostarczę.
Got anything to deliver? Great work.
Niech ma. Kurde, taki jestem.
Pięć koła kosztuje kolejne ulepszenie. Strasznie drogo.
Już patrzę. No to nie będzie mnie chyba stać.
No.
A dużo fajnych rzeczy?
Ajajaj. E, nie, no jedna jakaś rzecz tam kosztuje pięć koła. Tak rzuciłem okiem na to, ale...
Zaraz zobaczę. No bo teraz już widzisz, drogie, drogie biznesy już się zaczęło drogować to wszystko.
Ale nie pamiętam jaka.
Już patrzę.
Drogo w ciul.
Yy, ale to jest, o, to fajne jest, pięć tysięcy, co tu mamy? Yy, kapelusz maga można kupić. I to inwentarz zwiększa przedmioty.
Mhm. Inwentarz sobie wziąłem, bardzo się przydaje, bo mam pięćdziesiąt teraz inwentarzu.
No, to jest dużo.
A miałem trzydzieści.
Inwent pięćdziesiąt to jest dużo.
Dobra, wpadam tu. Ty.
Wiadro, a wiadro co powoduje? A, że lepiej kopiesz jeszcze, ale to też jest strasznie drogie.
Ty, bo u mnie to się ciemno zrobiło. I zimno!
Dobra.
<gasps>
Co? Zimno? Plaga, czy ty powiedziałaś marznięcie?
Tak, marznięcie mam.
Dobra, już do ciebie jadę.
Normalnie.
Plaga, trzymaj się!
Wow.
Plaga, nie umieraj tam z zimna, już do ciebie śmigam.
Nie umrę. Nie umrę, ale mój ekran rzeczywiście wygląda coraz gorzej. Tu jak, jest, jak jesteś nisko, jak jesteś nisko, to tam się zaczyna robić zimno, wiesz?
Bo nie masz odporności na zimno, no.
Chociaż tu też chyba w prawo dałem trochę.
Mówisz?
Są chyba takie miejscówki, w których jest chłodniej. I to nie jest chyba wszędzie.
Dobra, już idę to zbadać, Plaga. O, faktycznie jest tu zimno.
No, tu jest hardkorowo, widzisz? I wieje.
Hej, co się dzieje? Widzicie mnie? To muszą być burze, o których wspomniała Molly. Masz jakiś pomysł, jak się tym z tym uporać, Yumi? Tak mam, spójrz, mam instrukcję do podgrzewania wentylatora. Myślę, że jeśli tylko go odpowiednio powiększymy, będzie wystarczająco dużo, aby ogrzać teren.
Scale that a couple of times. It'll be big enough to heat this area.
Gigantyczny podgrzewany wentylator to twoje rozwiązanie?
Ajajaj.
Zaufaj mi, zrobiłem obliczenie, po prostu zbuduj jeden i podłącz go do elektrowni.
Any nearby storms in no time.
Po mgnieniu oka oczyścić burzę w okolicy. Ej, dobra, mamy, mamy teraz.
A, dlatego tu jest elektrownia.
O, zobacz, ja to postawię.
Dobra, postaw.
Swoje za pomocą L, co to jest L?
I tu trzeba prąd zrobić. Ajajaj.
Power plant, build, deliver all.
Dobra, mamy. Chodź. I te, nie, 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 nie tak dużo wymaga nawet, wiesz?
No nie, ale tu trzeba zbudować też baterię obok, to nie? Żeby on w ogóle działał.
A, ale to przeciągnąć chyba tylko. A, faktycznie.
Ja tą nową już zacząłem budować.
A da się z kilku baterii?
Nie wiem, ale tu jest nowa bateria, pamiętasz? Ta.
<coughs> Ale dużo wymaga, kurde. Dobra.
Nie, dużo już, dużo zrobiłem, patrz, już do połowy jest, siedemdziesiąt dwa procent.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Eee, to ten.
Cykniemy szybciutko.
To ja tu gdzieś już zacznę kopać w takim razie.
Aha.
Może jakieś nowe źródło trafię.
O, strasznie dużo nowych rzeczy wychodzi na to. Bardzo dużo. Dudi, dudi, dudi. Pyk. Dobra. Nie, don't worry, Bladii, zaraz wszystko będzie gotowe. Normalnie tak o.
No, to skoro mówi, że wszystko będzie gitara siema, to się nie martwię. A się...
Nie ma co się martwić.
A przez chwilę byłem mega zmartwiony. Ale jak mówisz, że nie ma powodu, żeby się martwić, to już przestałem.
Totalny luz. Dobra, bo mi tu cały czas wyświetla, że mam zbudować tą, tą yy, rozgrzewarkę, kurde, a ty już ją zbudowałeś.
Tak, tak, ja ją tam postawiłem.
Czemu?
Postawiłem ją.
No wiem, ale ta gra czemu mi marudzi, to jest głupie. <laughs> Ty już zbudowałeś.
Nie no. Bekę sobie pewnie ciśnie. Weź tam, podłącz ją i, i tyle.
Totalnie. Tak. Dobra, dobra.
No.
Jestem na górze. Do zadania. Cyk. O, szybko poszło.
Zbudowałem ci prądnicę jak coś.
O, pięknie. No tam już mało brakowało, nie? Kurde, ale ten chłop ten pieniądze tak rozrzuca daleko, że szok.
A elektro...
Ile trzeba jeździć, to zebrać. Romany jest.
Dobra, i tutaj też nie metale dostarczyłem. Tam jeszcze te drugie trzeba dostarczyć.
Dobra, od, kupiłem sobie odporność na zimno. Jedną.
O ty!
No, więc teraz
Jaki ty jesteś podstępniczek!
bez względu na to, czy zbudujemy grzałkę, czy nie, to i tak nie będzie tak źle u mnie. No, ale to wiadomo.
No, jesteś małym podstępnikiem.
Tak zbudujemy.
How are things going? Amazing.
Damy radę, będzie git. O!
Can I interest you in some
Odblokowałeś.
Odblokowałem, tak.
No i cacy.
I Good to see you.
Dobrze, tak trzeba żyć właśnie.
I drugi tier cały ukończyliśmy.
O, już?
Patrz, następny tier, tak, następny tier jest dużo trudniejszy, jak się okazuje.
Keep it up.
Ale nam szybko poszło. Bardzo szybko nam poszło.
No bo jakby tu dużo powiedzieć, Plaga, no jesteśmy mega dobrzy po prostu. Co dużo gadać, mamy mega dużo doświadczenia, bo graliśmy w pierwszą część, dlatego jesteśmy tacy zajebiści, Plaga, wiesz?
To prawda. Bo robi robotę, no.
No.
No, podejrzewam, że jest wiele osób, które nie grały w jedynkę i teraz w tej dwójce to się, wiesz, nie odnajdują.
I co tu mamy? Limit wagi, przedmioty. No myślę, że totalnie się nie odnajdują pewnie. No a tu widzisz jednak, jednak, no wiadomo, tutaj rzeczy, które ja ogarnąłem, no robi, robi, robi robotę, robi robotę.
Hmm. Hmm.
Dobra, no jakiś ten by się przydał też. Dobra, podłączysz tam prąd?
Yy, poczekaj, kopię, boosta robię. Boost już mam dwadzieścia trzy procent, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. O nie, chyba się zrobiło za zimno. Ale czemu tu nie mogę kopać? A?
Pewnie za zimno jest Plaga.
Tak mi się wydaje, że jest trochę chłodek tutaj, no.
No, chłodek totalny. Dobra, idę trochę wyżej.
dwadzieścia osiem procent boosta mam. Ale akcja.
A, słyszałem o tym, o tej, o tej momencie legendarnym, no. Zdarza się to raz na milion lat, taki boost.
No.
A tobie się akurat zdarzył.
No, tak się zdarza właśnie.
<laughs> No, ale bardzo rzadko.
Mhm. Dobra, gdzie to jest? Oj, co to jest? A ten heater tutaj się buduje, dobra.
Ta, weź go tam dokończ i podłącz go do tego.
Dokończyłem właśnie. A i też trzeba skończyć, ojoju. To nie są łatwe rzeczy takie, powiem ci. No. W którą stronę jest ta elektrownia? Chyba w tą. La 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 la. La la la. A i tu trzeba zrobić platformę. Cyk. Myk. Dobra, baladzik jest normalnie zrobiony.
No proszę, zbudowałem grzejnik.
Look, it's working.
Spójrz, działa, burza się rozwiewa. Wow.
Wow.
I can't
Ale faza. Baladzik, normalnie terraforming zrobiliśmy.
mind that it'll only affect the
No.
Nie ma burzy, a była.
surrounding area. So you'll have to build another one if you encounter
<laughs> Tylko żeby tu... A nie jest.
Ej, a to działa na całe piętro? Czy myślisz, że to działa tylko w tamtych okolicach?
Nie mam pojęcia, ale na pewno tu jest luz już.
Ciekawe w sumie.
No, tutaj jest totalna chillera, można kopać sobie.
Dobra, jestem ciekaw tylko, czy wiesz, to działa tak jak, tak jak se kminie, czy, czy nie działa tak jak kminie se.
No właśnie, ciekawe. Ciekawe, czy to...
Dobra, i tak muszę się cofnąć. Mm.
No byłoby sensowne, jakby całe piętro było, nie? Weź się buduj tych chillerów.
Tak powinno być teoretycznie, ale nie mamy takiej, nie mamy stuprocentowej pewności, czy tak jest.
Niestety. Dobra. No, nałapałem tych rzeczy, niestety nie mam nic do zadania.
Tak, ale strasznie, strasznie on to rozrzuca, co za typ, rozrzuca to po całej mapie. Zbierać to trzeba, znaczy nie, Plaga, nie trzeba tego zbierać, jak on to rozrzuca, już ci tłumaczyłem.
No.
<laughs> No, Plaga, ty mały głutasku, nie musisz niczego zbierać przecież.
<laughs> No, no, no. Ta. Wiem, wiem, ja tylko tak się droczę z tobą, no.
No. Ta, dokładnie.
Oczywiście, że tego nie zbieram, zostawiam, żeby ludzie mieli dla siebie.
Tak, no wiadomo, tak trzeba właśnie zrobić, co nie?
No.
Tak właśnie trzeba zrobić. Co tu jeszcze mamy? Powiem, że magazyn przestrzeni? Nie, to se zrobimy.
O kurczę.
I to se zrobimy.
Ale pieniądze są całkiem sensowne już.
No a co ty myślałeś? Biznes to biznes, Plaga. Dobra, Plaga, dawaj do podziemi lecimy. Idę zobaczyć tego swojego grzewczego, grzewczego by, by potężną maszynę grzewczą, jak to wygląda.
Tak, jest tam normalnie. Grzewczy skurczybyk taki, no.
Tak, i mówisz, że zrobiła robotę?
Jest git, jest naprawdę nieźle.
O kurczę, ale się tu ciepło zrobiło, Plaga, ja cię kręcę.
Ohoho.
O kurwa, nie wierzę. Dobra, na szczęście mam to.
<laughs> Dobra, lecę, lecę tam. Lecę, lecę. Ja tu zrobię główny szyb, bo trochę nam się pokręcił niepotrzebnie. Nieprzyjemny się zrobił taki jakiś. No, zaraz go odblokujemy. I cyk w dół. O, jakieś źródełko trafię po drodze. Fajnie. I pięknie. O kurczę. Jurek.
No, ja też tu ładnie trafiłem na ładne źródełko, że tak powiem.
No. Tak trzeba żyć właśnie.
O, ładne źródełko trafiłem, ładne, ładne. Te źródełko mi się podobało, Plax. Dobra, lecę do góry.
Ajajaj.
Tysiąc na godzinę.
O kurde, ale boosty wbijam.
Siu!
trzydzieści pięć procent boosta. A iż to? Zapchałem cały magazyn już.
No bo ty jesteś boost Plaga.
Ale koza.
Tak na ciebie mówią w okolicy.
Mega booster. <laughs>
Prawdziwy booster.
Jest git, jest git.
Booster Plax.
Dobra, cacy. No i znowu zapchałem cały ekwipunek. Lecę do góry.
Plaga, Plaga, no bo jak dziwisz się, ty jak tak, tak na prawo i lewo szarżujesz, no to ten ekwipunek się zapycha. Jak ty sobie to wyobrażałeś, że nie będzie się zapychać?
Prawda?
No to myliłeś się, będzie.
Ole pieniądzorów.
No.
Całe góry kasy.
Pieniądze. Uuu, dobrze.
Dobra, dać ulepszonko jakieś ładne.
Co by tu...
Ale tu nic takiego nie ma. Flash value. Dirt storage. O, dirt storage. Niech będzie. Inventory też sobie wezmę.
No, ja tam też zbieram, właśnie sobie powszerzam różne rzeczy i jest naprawdę fantastycznie. Ładnie to już wygląda, ładnie żeśmy już te busy porobili.
No, jest całkiem.
Plaga. No, ja dobra, schodzę niżej znowu. Kurde, bomb nie kupiłem. A, boję się.
A, ja kupiłem, nie martw się.
Boję się, że będą potrzebne. Wracam.
A, okej, okej.
Może być tak, Plaga, bo tak może być, że to będzie, wiesz, że się wydaje, że nie będzie potrzebne, ale będzie potrzebne, no.
A będzie.
Lepiej kupię.
No, zwykle tak jest, że jak się wydaje, tak.
Na wszelki wypadek.
To się źle wydaje.
Lepiej nie ryzykować. Dobra, i schodzę.
Ale wielkie złoże znalazłem, Bladii. Chodź tutaj, zobaczyć, co się dzieje.
Co? Plaga złoże?
Całą mapę mam w złożu normalnie, takie jest ogromne.
Już idę, już idę. W którym miejscu? Sam...
Na sam dół leć tym szybem.
Dobra, śmigam.
Łopie. Co tu się dzieje?
Śmigam na sam dół, daj mi chwileczkę.
Jo, cię baladzik.
O kurde, no dobra.
Boże, jak jest wielki, całą mapę mam w złożu centralnie.
Już się zapchałem, już. Łapa, ja już wracam. <laughs> Aj, aj, aj. Ale jazz.
To zdrowo. Takie...
No, to było mocne.
Takie złoże to aż miło popatrzeć.
Tak. Dobry pieniądz.
No. Pieniądz dobry.
Dobra.
Oj, tak, tak, byczku. Dobry, dobry pieniądz.
O co chodzi z tym bankiem?
Nie wiem, może później będziesz mógł pożyczki na przykład składać, wiesz?
Hello.
Nisko oprocentowane, nie wiadomo jaki jest case.
Nie no, można normalnie do banku zajrzeć.
<laughs> Dobra. Lecę do góry! Woo! Dobrze, że tym razem zainwestowaliśmy w szybkość wylotu, bo to jest ważne.
<laughs> Bez tego to by była katorga, wiadomo, nie?
<laughs> No. Nie no, bez tego to nie miałoby to racji bytu.
Wiadomo. No. Dobra, inventory, storage zrobione. Dobrze. Lecę tam znowu. No, trochę sobie pokopę tego i tamtego. Jest dobrze. Chyba że już wszystko skopałeś.
Nie, nie, nie.
Nie wiem, czy to możliwe.
Wszystkiego nie skopałem, jeszcze dużo, dużo rzeczy do wykopania tam jest, Plaga, więc spokojnie, nie denerwuj się, jeszcze jest naprawdę dużo, wiesz?
Dobra, dobra. Wierzę ci na słowo, wjeżdżam tu.
No, zresztą, wiesz, ja bym tego, ja bym tego tak nie, nie rozegrał, Plaga. Ja jestem taki, że ja lubię ci zostawiać, żebyś też miał trochę roboty, wiesz?
A, wiadomo. Po co pracować samemu?
Taki jestem, Plaga.
Nie ma to sensu.
No, dobra, schodzę w dół. I myk, tysiąc na godzinę.
Dobra, dobra. Ja tutaj bonusy kręcę. Combo. Combo mam już trzydzieści sześć procent, rozumiesz? Oj, oj, oj. czterdzieści procent combo. Oj, zapchane.
Dobra, co my tu mamy? Witam cię, Plax.
Kop sobie kop, bo ja już jestem pełny.
Dobra, to se tu kopię.
Idę do domu.
To sobie tu kopię.
Dobra. Miałem pięćdziesiąt procent kombosa. Największe kombo, jakie widziałem do tej pory.
Nice, Plaga, nie poznaję cię.
O. Zapchałem magazyn, a mam tylko cztery, cztery ziemi ze sobą.
No.
Normalnie cały czas kopałem tylko źródełko. Takie to było złoże.
No, bo tutaj, no tak, takie fajne złoże to są bardzo, też to uważam, że bardzo przyjazna planeta wydobywcom, no.
No. Tak mówiła tamta dinozaurowa głowa. Tak mówiła.
Tak. Tak mówiłam, ukradnijcie moje za naturalne zasoby z tej mojej planety.
Mówi, zimno jest, ale źródła są kozackie.
Tak.
Mniej więcej tak, no.
Taki był mniej więcej przekaz.
To prawda akurat, tu nikt nie kłamie. Dobra, co my tu mamy? Dirt value? Co? Można sprzedawać? Co?
Co? Co tam odkryłem?
Trzeba będzie... Jest, jest odblokowanie, te ulepszenie, że ci będzie chłop płacił normalnie za ziemię.
Ziemię?
No. Czaisz gościa?
Pier...
Co? To on jest totalnie, totalnie szalony chyba.
No, ale faza. Totalnie szalony typ, no nie. On od tej łopaty trochę ześwirował chyba.
No. Pewnie tak.
No, jak chce.
Łopata pewnie uderzyła go w głowę i dlatego. I, a ile będzie płacić? Dużo?
Nie wiem, tak jest ulepszenie, że ci daje dirt value po prostu, ale co tam będzie płacił, to nie wiem.
Nikt tego nie wie.
Pewnie grosze.
Legendy opowiadają o tym, o tym, o tym, o tym biznesie.
Tak, tak. Mniej więcej tak. Dobra, tu se wjadę. Ale źródełek ładnych, no, no, no. Teraz to bardzo szybko wchodzi te wombo combo.
No teraz to ładnie.
Na boosta.
Wartość śmieci, faktycznie, wartość, wartość śmieci zwiększa swoją uzyskaną ze sprzedaży śmieci.
A to śmieci mówisz, ja mówię o ziemi.
A! Czas trwania kombinacji wydłuża ten, co to mamy? Cena, co to jeszcze mamy? Wartość ziemi zwiększa zyski usuwania z ziemi. Ale fakt, ale to jakieś tam grosze widzę. pięć, pięć dolarów? Co to jest?
A, to, to jakieś śmieciowe ilości pieniędzy.
No.
Chociaż zawsze coś. Zawsze coś.
Wskaźnik upadku. Co to ma zdrowie kombinacji? Zasięg radaru zwiększa zasięg połączenia wieży radarowej. Co, kogo to obchodzi? Co to za gówno?
<laughs> Słabizna.
Co to jest? Co to ma być? O, to se zwiększę. Tak.
Ale się tu zielono robi. Oj, oj, oj.
Co jest taki, jest hardcore?
Ogromne źródła trzy tysiące znowu znalazłem.
O, dobra, lecę.
Teraz będę przepełniony.
Ale źródła trzy tysiące. Ale co, cały czas?
trzy tysiące źródeł.
Głównym źródłem lecąc?
Tak, tak, tak. Głównym źródłem w dół i myślę, że znajdziesz. No tutaj już trafiliśmy na taki obszar mapy, że tego jest pełno. Kamieni też, ale źródeł masakrycznie dużo.
Fajne. No, ładnie, ładnie to wygląda.
Dobrze. Ale ziemi już nasypał chłop. Ajajaj. Dobra. Dawaj pieniądze, gościu. Dawaj hajs. Git.
No i myk. O kurde, nie, kop to, gałganie.
Dobra. Combo duration można. Trash value, radar range i drop rate. Będę musiał to kupić? To.
No, ładnie to wygląda, panie Plak, trzeba przyznać. Ładne źródełka.
Hmm.
Takie od serduszka daje do wydobycia, no.
Postarali się w tej wersji, naprawdę. Jestem zadowolony. O, jest zniżka na przedmioty. Mam teraz procentową zniżkę na kupowanie bomb na przykład.
Uuu.
Jest fajnie. Dobra, lecimy.
Oho. Znowu się zimno zaczyna robić chyba. Nie wiem, czy znowu jakiś wiatr.
O nie.
Tak się trochę zaczęło mrozić na pewnym poziomie, ale chyba, chyba kolejny jakiś pułap będzie.
Lipa, lipa.
Ja nie wiem, czy nawet to nie będzie pewnie pułap maksymalny, bo tak trochę to wygląda.
Tak.
A, i znalazłem kolejne, jest kolejne źródło energii chyba tutaj.
Mhm.
No, ale chyba wiatraczek znowu będzie, będzie trzeba znowu chyba wygrzewać tereny, bo tak to trochę wygląda, wiesz?
No, że wygrzać.
Ogólnie.
No, co chwilę są takie przeszkody trudne.
Nie ma łatwo. Mroczne czasy się rozpoczęły dla podróżników.
Nie ma leciutko.
Dla podróżników podziemnych.
No.
Mroczne czasy.
Ja tu wombo combo znowu czepię na zielonych. Będzie git. A tam jest jeszcze ulepszenie do combo. To już w ogóle będzie bardzo dużo materialsów.
Ej, a dało ci to coś faktycznie coś ulepszenie tego odporności na zimno?
Nie mam pojęcia, wiesz? No bo ciężko powiedzieć w sumie.
W burzach. No niby, niby coś powinno ulepszyć, ale w sumie to nie, nie widać było.
O! Kolejną baterię znalazłem.
Uuu.
Tu po lewej.
Co tu jeszcze mamy?
Bardziej. Dobra. Bombosy, kombosy.
O, to jest fajne.
O, ale kombo. No i już pięćdziesiąt osiem. Zapchany jestem. Teleport by się przydał w takiej sytuacji. Kurde. Już powoli chyba trzeba myśleć o teleportach, naprawdę.
Ta, ta, też mi się tak wydaje, że powoli już te teleporty. Też zaczynam się nad tym zastanawiać, co nie? Czy to już jest...
No, bo już się hajs dobry zarabia.
Czy to już jest ten moment, co nie? Bo de facto... No te teleporty trochę kosztują, ale w sumie chyba zacznę je pomału inwestować, tak mi się wydaje, w te teleporty. Idę do podziemia, bo to jednak męczący jest powrót.
Mm. Tak, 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 tak. Trzeba się nalatać trochę. Trochę tak jest. Teraz teleport cooldown będzie można sobie zrobić. Radar duration mam.
Tak. Teleport cooldown, dużo rzeczy będzie można fajnych poulepszać.
Mm.
E, dobra, ale robimy ten wiatraczek, żeby tam tą burzę wytegować. Kolejny.
E, myślę, że to już w kolejnym odcinku sobie zrobimy, co?
No dobra, to tym akcentem kończymy dzisiejszy niesamowity odcinek.
Bo to już znowu kolejny długi. Tak jest!
Elo, elo!
Wow!
To co, z marszu kolejny?
Dobrze. Nie, ja muszę iść z pieskiem, bo mi się obudził. Już prawie czternasta, a na później jadę po dzieci, a na piętnastą.
A, no dobra. No dobra.
Że idealnie.
No dobra.
Idealnie.